No, wiokoniku, wiokoniku. Właśnie miałem ci mówić. Jedna dziewczyna z Wałek mi się podoba. <laughs> Słyszysz? Blondynka. O rok, o rok młodsza ode mnie. Fajnie, co? Kiedyś do, ją do ciebie przyprowadzę. I żebyś ją zobaczył, jak będziesz mieć dziesiątkę. Bo wiesz, bo myślę o takim zdjęciu, że ja za kierownicą, ona pod oknem y, stoi, a ja za kierownicą i ty byś nam robił. <laughs> I to by był hit miesiąca. A nie masz w tym miesiącu wypisanej dziesiątki? Zobaczysz na pasku, jak
Jeszcze nie mam was.
nie masz... Ale w tym, co się kończy.
To się kończy, to nie.
Nie masz. Mrugnij mu, że światło, żeby zapalił. O, zapalił. To mówisz, że ten z dwa cztery siedem mnie już nie weźmie.
Raczej chyba nie.
Nie wiesz, czy twój zmiennik by mnie zabrał? sto siedemdziesiąt sześć to mój ulubiony gazowiec. No, na Mościcy, na Mościcy, wiokoniku, wiokoniku. Fajna piosenka.
Zaskakiwał mnie, nie powiem, jak masz mnie dać. Być pewna, że wiem, nie zastanawiaj się. Chcę, żeby zaskakiwał mnie. O, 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 je, e, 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 e. O, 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 je, e, e, e.
Siła, którą w sobie mam, ochrania, daje moc.
To będzie hit.
Zostawiłam sobie to, co miało
Nie powiem, jak masz kochać mnie, być pewna, że wiesz,
Tego potrzebuję dziś. Chcę, żebyś zaskakiwał mnie.
nie powiem, jak masz mi to dać.
Lecz być pewna, że wiesz i nie zastanawiaj się.
Chcę, żeby zaskakiwał mnie. O, o, o.
Tak naprawdę nigdy nie odkryłeś mnie. Pomyliłeś wszystko, zgubiłeś się. I nie pytaj teraz, co zrobić masz. Nie powiem ci.
Kręcę film dla dziewczyny i jej pokażę panel sterowania. Kręcę film dla tamtej dziewczyny, która mi się podoba i jej pokazałem panel sterowania sto siedemdziesiąt sześć. Chcę, żeby zaskakiwał.
Honorata Skarbek, nie powiem jak, Pucharz Z, wy na Radio Z P L cały czas dyskutujecie, gdzie, gdzie mogliście wyjechać, dokąd moglibyście wyjechać, gdybyście musieli wyjechać do pracy. I zdecydowana większość jest za Norwegią. A no też Ktoś napisał, że ja chcę wyjechać do Norwegii, chcę mieć swój dom, kupiłem kierowca garażu, a jakoś jeszcze jeździ.
Uważaj, uważaj.
A co na to wszystko Radio Bryty? Słuchamy.
I dobrze sobie. Którą masz godzinę?